Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym moim filmie po krótkiej przerwie. Moi drodzy, śniegi, jak widzimy, stopniały, wiatr ustał, dzisiaj jest bardzo spokojny dzień, no mamy przedwiośnie. To oczywiście bardzo cieszy, a na przedwiośniu, jak wiadomo, tych prac w ogrodzie nie brakuje. Ja dzisiaj Wam pokażę w moim filmie, jakie prace będę wykonywać. Oczywiście są to prace związane z cięciem, z cięciem roślin. Cięcie oczywiście hortensji bukietowej, ja jeszcze nic nie cięłam. No i także czas na cięcie powojników. To też bardzo ważny zabieg o tej właśnie porze roku, takim przełomem lutego, marca. Oczywiście pokażę jeszcze, co wychodzi z ziemi. Poza tulipanami oczywiście, które wychodzą, teraz zauważyłam bardzo dużo tulipanów. Tutaj odkryłam, jak widzicie, akanta. I jestem z niego, powiem Wam, bardzo zadowolona z tego, jak on przezimował. Tutaj, jak widzicie, był przykryty gałązkami świerków, jakaś taka folia ocieplająca, tutaj agrowłóknina, żeby po prostu ten deszcz, który padał, czy śnieg, aż tak nie nalało tutaj wody dużo, ale i tak mimo wszystko jest bardzo, bardzo wilgotno, dlatego że jak są teraz takie dni trochę cieplejsze, dzisiaj jest bardzo ciepło, odkrywam, no i sprawdzam, co się tutaj dzieje. Jak widzimy, bardzo fajnie przezimował. Te młode tutaj liście, które wychodzą, są takie bardzo ładne, bielutkie, ślicznie wyglądają. To bardzo cieszy, ponieważ ta roślina bardzo słabo zimuje w naszym klimacie i ja jej nie wysadzam do doniczki, nie trzymam jej w domu, tylko zimuję ją w ogrodzie już drugi rok i bardzo fajnie e, przezimowywuje. E, wietrzę także gunerę, manikatę, nie będę wam tutaj, o, taki bunkier biały, tam właśnie to na rogu w ogrodzie to jest gunera, wietrzę ją także, żeby te liście troszkę e, się przewietrzyły, żeby tam jakieś mm, grzyby nie brały, zgnilizna i tak te sprawy. Chodząc po ogrodzie właśnie dzisiaj też zauważyłam, że mnóstwo wyszło tulipanów z ziemi. Już takie sporkie nawet są, mają po kilka centymetrów. Krokusy także. Niestety moje krokusy mają tutaj dużo cienia i one będą mi kwitły nieco później. Ja już widziałam na różnych filmach u niektórych osób, że już krokusy zaczynają kwitnąć. Boże mój, a moje dopiero wychodzą z ziemi. Patrzcie, tutaj dopiero zieleninka, tam na, nieco dalej także. No u mnie niestety spóźnione, wszystko będzie dopiero w marcu, nawet pod koniec marca te krokusy mi zakwitną, no ale trudno. Pokażę Wam tutaj, teraz jesteśmy przy oczku wodnym. Ładnie sobie rząska zielona na tafli się utrzymuje. Oczywiście gdy będzie cieplej, już w marcu będę czyścić to oczko, ale i tak jestem z niego bardzo zadowolona. Powiem Wam, że tutaj mi wychodzi z ziemi lepiężnik. Już go obserwuję od kilku tygodni. Wychodzi oczywiście kwiatostan. Ten piękny taki mm, fioletowy, różowy, może kolor ciężko określić, to oczywiście kwiat.
I potem, gdy on zakwitnie, będą wychodziły liście z ziemi. Bardzo ciekawa, oryginalna roślina. Ona mm, dobrze u nas zimuje. Ja e, powiem szczerze, że mam taką gałązkę, o, nakrywałam ją, gdy były, gdy były przymrozki, bo bałam się o ten kwiatostan, żeby mróz nie uszkodził, ale tak to poza tym bardzo fajnie przezimowała. W tamtym roku, gdy wsadziłam go, były tylko liście, w tym roku już doczekałam się kwiata, także bardzo się cieszę. E, tutaj mam jeszcze ok, obok oczka wodnego skrzyp, który zimował, troszkę go śnieg, jak widzicie, połamał, ale i tak zieloniutki, ładnie się trzyma. Obok niego wychodzą oczywiście krokuski z ziemi. I pokażmy, co jeszcze dzieje się tutaj dalej. Za nami, o tutaj wzdłuż tego ogrodzenia, mamy hortensje bukietowe. Widziałam już, że było mnóstwo filmów e, o tym, jak tniemy hortensje bukietowe, więc nie będę tego robić po prostu, <laughs> żeby nie powielać, bo już chyba każdy, kto ma hortensję bukietową, pewnie już wie, jak to się tnie, a jak nie wie, to naprawdę mnóstwo jest takich filmów. Ja mam tutaj akurat odmiany Polar Bear, jedna tylko tam taka wyższa jest Vanilla Fraise. Już jedną pozwoliłam sobie ściąć. Tutaj taka kupeczka tak mi pięknie kwitły. Tyle tylko zostało i teraz pokazuję Wam, jak ja cięłam. O, tutaj przeoczyłam. Wszystko to, co drobne, oczywiście obcięłam, tylko te takie grubsze, solidniejsze gałązki pozostawiam nad jednym oczkiem. To są małe hortensje, jeszcze młode, dopiero tnę je trzeci rok, więc to cięcie jest jeszcze, jak widzicie, niskie. Natomiast mam, mam hortensje, które są starsze, mają około sześciu lat i tnę je nieco wyżej. Tamte właśnie Vanilla Fraise. W opisie tego filmu dam link do tego, jak cięłam właśnie hortensje bukietowe w zeszłym roku. Tam bardzo dokładnie pokazywałam, jak cięłam Vanilla Fraise, taką nieco wyższą hortensję i będziecie sobie mogli e, zobaczyć dokładnie, bo nie będę po prostu jeszcze raz tego robić. Także jak widzicie, cięcia u mnie e, <laughs> przede mną trochę będzie, no ale to jeszcze wszystko przede mną. Jeszcze chciałabym dzisiaj też ciąć e, powojniki, moje ukochane rośliny pnące. Zaraz sobie właśnie podejdziemy do powojników. Chciałam tylko wcześniej zrobić takie krótkie obejście ogrodu, pokazać, jak właśnie ogród wygląda w miesiącu lutym. Że to wszystko dopiero budzi się do życia, wychodzi z ziemi, dopiero będzie nie da, za niedługo wszystko startować, ale to jeszcze mamy czas. Jak widzicie, tutaj mamy jeszcze z tyłu budleje, krzaki budlei, które też będą do cięcia, ale to dopiero w marcu, także jest jeszcze na to czas. Tutaj mamy także różę, która też jest do cięcia, dosyć solidnego nawet. No ale na to to jeszcze też przyjdzie pora oczywiście. I teraz podejdziemy sobie właśnie do powojników. Może zacznijmy tutaj od początku. Tutaj jest taka kratka, jak widzimy. I tutaj mamy powojnika. Ten powojnik wsadzony był jesienią. Jest to pod-, powojnik odmiana y, Księżna Diana.
Z grupy Texensis. I jeśli chodzi o cięcie powojników, to oczywiście wszystko zależy od tego, jakiego powojnika posiadamy i, i do jakiej grupy ten powojnik należy. Tutaj mamy, jak widzicie, tę Dianę, którą e, tniemy bardzo, bardzo nisko. Ja już tutaj odgrzebałam sobie kopczyk, bo jak widzicie, był tutaj kopczyk. Odgrzebując, bardzo delikatnie oczywiście zauważyłam, że co wychodzi z ziemi, wychodzą już tutaj, widzicie, nowe pędy. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Jasne, bardzo mnie to ucieszyło, bo y, wiem, że powojnik przezimował. On jest w ogóle mrozoodporny bardzo, no ale to była młoda roślinka wsadzona bardzo późno, już w listopadzie. Wszystko to, co suche tutaj, będę ścinać. Ścinać przy samej ziemi. Tutaj dosłownie utnę. Wszystko tutaj, co wychodzi z ziemi, to będzie żywe. On będzie dopiero startował od ziemi. Tak zachowuje się ten powojnik. Tak też zachowują się inne powojniki, na przykład bylinowe, które też tniemy bardzo nisko. Podeszłam teraz do powojnika, aby Wam bardziej tutaj pokazać. Wszystko o cięciu powojnikach oczywiście możecie znaleźć w internecie. Jak tniemy i czy w ogóle tniemy, bo są powojniki, które w ogóle nie tniemy, na przykład z grupy Atragene. One startują na pędach zeszłorocznych, więc nie wolno ich ciąć. Tylko to, co jest suche, oczywiście chore, wtedy ścinamy. Fajnie, jeżeli macie ze sobą etykiety. Na przykład tutaj mam powojnika Hania. Ja tę etykietę dopiero przywiążę, bo zbierałam ją na zimę do domu. I wszystko na tych właśnie etykietach macie pokazane, ile ciąć i tak dalej. Fajnie, jeżeli właśnie znacie tę nazwę. Jeżeli nie, no to poszukajcie gdzieś w internecie. Też sprawdzajcie, jak zachowuje się ten wasz powojnik, czy kwitnie właśnie na pędach tegorocznych, czy zeszłorocznych. Ten powojnik e, Hania, który wam teraz tutaj pokazuję, jest powojnikiem wielkokwiatowym wcześnie kwitnącym. Jak kwitnie wcześnie, czyli kwitnie na pędach zeszłorocznych, czyli tniemy go dosyć słabo. Tutaj mamy pokazany luty, marzec, metr dwadzieścia, czyli tniemy go wysoko. On jest jeszcze młody, ja muszę go i tak, no nawet metr dwadzieścia to jeszcze nawet nie ma wysokości. Tnę go gdzieś tutaj, może pięćdziesiąt centymetrów zostawię. E, inaczej tniemy powojniki wielkokwiatowe, które są późno kwitnące. Je tniemy nieco niżej, do około pięćdziesięciu centymetrów. Ja mam tutaj obok, zaraz wam pokażę tego powojnika, który jest późno kwitnący. O, akurat go tutaj mam. Jest to powojnik Mazury, bardzo ładny zresztą, bardzo ładny, kwiaty pełne, niebieskie. No i tutaj Wam oczywiście piszę, jak tniemy. W następnych latach pięćdziesiąt centymetrów, czyli nisko, bo on kwitnie na pędach tegorocznych. E, inaczej też tniemy na przykład y, powojniki z grupy Viticella, czyli, od, y, czyli te powojniki y, włoskie. Je tniemy też stosunkowo nisko, około dwudziestu do trzydziestu centymetrów nad ziemią. Mówią niektórzy, że nad drugim, trzecim pąkiem, silnym pąkiem. Patrzcie, jakie są tutaj nabrzmiałe. Już dosłownie są zielone.
Pąki. To jest właśnie ten, to jest nie, to jest inna odmiana. To jest powojnik Duchess of Edinburgh. Mam chyba jego etykietę, mam na pewno, bo teraz zbieram etykiety. To jest właśnie taki, odmiana biała, pełna i on jest powojnikiem wcześniej kwitnącym. Jak widzicie, już się nawet opuszcza, więc już tutaj puszcza właśnie pędy, dlatego można już sądzić, jejku, jakieś wielkie, mam nadzieję, że nie będzie mrozu, że nic mu się nie stanie. Będę go tutaj cięła nad tymi pięknymi pąkami. Tnę go bardzo skromnie, bo on będzie za niedługo kwitł, bo jest wcześniej kwitnący. Jeśli chodzi o cięcie w moim ogrodzie, to nie tylko hortensja bukietowa i powojniki, ale także będę jeszcze cięła kokornaka z takich pędów, które się tam przewieszają się, są za gęste, są gdzieś chore, też kokornak będzie cięty. Róże jeszcze mają czas. Teraz akurat patrzę tutaj razem z Wami i poszukuję kwiatów miodunki. Czy coś znajdziemy? Chyba tak. Są jeszcze w pączkach, jak widzimy. Jest jeszcze wcześnie, to jest jeszcze luty. Może ktoś ma po prostu ogród gdzieś bardziej w ciepłym miejscu, gdzieś nasłonecznionym, wtedy te kwiaty może już mu nawet kwitną. No u mnie niestety wszystko jakby troszkę startuje nieco później. I na koniec jeszcze oznaki wiosny, czyli rannik. Niestety tylko jeden <laughs> wyszedł. Obok tutaj widzimy, będą dopiero wychodziły kolejne. Wsadzone jesienią. Zapomniałam, szczerze mówiąc, o nich. Tylko jeden tutaj wyszedł dopiero, może jeszcze coś wyjdzie, mam nadzieję, że tak. A także ciemierniki. Pierwsze moje ciemierniki, których się dochowałam. U mnie bardzo ciężko z ciemiernikami. Podsypałam je wapnem, mam nadzieję, że będą troszkę lepiej rosły. Dziękuję Wam bardzo za ten film. Ja biorę się za cięcie wiosenne hortensji i powojników. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!